Witam Państwa. Nazywam się Stanisław Lubański, jestem Product Managerem w firmie One System. Dzisiaj moim gościem jest Aleksander Tarkowski z TechDaty, inżynier systemowy. Cześć Olku, witaj.
Cześć, dzień dobry.
Olku, chciałem z Tobą porozmawiać chwilę o modelu hybrydowym. Powiedz proszę, co się ostatnio zmieniło, jeżeli chodzi o potrzeby naszych klientów? Czy zauważyłeś jakieś zmiany? Co przykuło Twoją uwagę?
To, co się zmieniło, oczywiście coraz większa liczba klientów, z którymi pracują nasi partnerzy, przenosi coraz większą liczbę usług do chmury. Przykładem tutaj takim najjaśniejszym jest oczywiście Microsoft Office 365. Wykonywane są archiwizacje do chmury, także chmura wykorzystywana jest jako disaster recovery, tak? Czyli w oparciu o chmurę publiczną czy prywatną nasi partnerzy budują środowiska zapasowe.
No właśnie, odnośnie chmury publicznej, powiedz mi, w jaki sposób można wykorzystać taką platformę do przechowywania danych?
Przede wszystkim myślimy tutaj o object storage, tak? Czyli taniej, wysoko dostępnej, odpornej na uszkodzenie przestrzeni, którą na przykład z poziomu Veeama jesteśmy w stanie w bardzo łatwy sposób zaadaptować do naszych potrzeb. Budując odpowiednie repozytoria, wykorzystując funkcjonalności, jesteśmy w stanie bardzo szybko i w miarę, tak jak powiedziałem, tanio taki storage w kontekście archiwizacji wykorzystać.
Olek, jakbyś mógł wyjaśnić, na czym polega zasada 3, 2, 1, 1, 0?
Oczywiście, trójka oznacza to, że powinniśmy mieć trzy kopie naszych danych. Produkcja, pierwszą instancję backupu, drugą instancję backupu. Dwójka oznacza to, że powinniśmy nasze backupy przechowywać na dwóch różnych nośnikach do przechowania danych, dyski, taśmy, chmura. Jedynka oznacza to, że powinniśmy jedną z naszych kopii przechowywać na offsite, poza naszą serwerownią. Jedynka z kłódką, tutaj też warto wspomnieć, że jest pewne rozwinięcie właśnie tego zasady 3, 2, 1, oznacza to, że część naszych kopii możemy skonfigurować w trybie immutable, czyli te kopie będą odporne na modyfikacje, myślę tutaj o ransomware'ze. W końcu 0 oznacza to, że jesteśmy w stanie przygotować takie środowisko, w którym będziemy okresowo w sposób automatyczny testowali odtwarzalność naszych backupów. Przede wszystkim chmura publiczna jako taka bardzo fajnie adaptuje się i fajnie wpisuje się w zasadę 3, 2, 1, 1, 0. Przede wszystkim fakt, że usługa jako taka jest na offsite, no, pozwala nam w prosty, łatwy sposób spełnienia tej zasady, w odróżnieniu od taśm, gdzie po prostu trzeba bardzo często wykonać jakieś dodatkowe czynności administracyjne, żeby taśmę przygotować, wynieść na offsite. Tutaj wszystko odbywa się niejako z konsoli VBR-a.
W sposób automatyczny wystarczy tylko zadeklarować odpowiednie przestrzenie i pilnować wykonania odpowiedniego zadania. Dodatkowo u niektórych usługodawców, myślę tutaj o Amazon Web Services i Object Storage, czyli S3, można ustawić właśnie taki parametr immutable, który powoduje to, że przez pewien czas określone kopie są w stanie takim nienaruszalnym, czyli tutaj jesteśmy w stanie zwiększyć odporność takich kopii na działanie ransomware'a, czy też przypadkowego skasowania takiego obiektu przez administratora.
Olek, jestem przedstawicielem partnera. Chciałbym, żebyś wyjaśnił, jak z twojej perspektywy wygląda taka rola partnera u klienta końcowego.
Oczywiście ta rola jest kluczowa, począwszy od samego zainicjowania procesu sprzedaży, poprzez wdrożenie, uruchomienie, potem oczywiście duża rola partnera jest bardzo często w utrzymaniu takiego środowiska. No i też tutaj, jeżeli chodzi o zasadę 3, 2, 1, 0, warto też wspomnieć o tym zerze, tak, czyli oznacza to, że no jesteśmy w stanie także weryfikować odtwarzalność naszych kopii i bardzo często naszym klientom spore problemy stwarza przygotowanie takiego środowiska. Tutaj partner może po prostu poprowadzić klienta za rękę, przygotować mu takie środowisko i dzięki temu to klient będzie czuł się po prostu bezpiecznie.
Olek, bardzo ci dziękuję za twój czas. Dzięki za odpowiedź na wszystkie pytania i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za oglądanie naszych spotkań. Do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.